Witam Ciebie serdecznie, Paweł Grzech z tej strony. Z poprzedniego materiału wideo dowiedziałeś się, do czego jest Ci tak naprawdę potrzebna własna lista kontaktów i jakie korzyści możesz dzięki niej osiągnąć. Mam nadzieję, że podobał Ci się tamten materiał wideo, natomiast dzisiaj opowiem Ci krok po kroku właśnie, jak sobie taką listę zbudować. A więc zapraszam. Ok, zaczynamy. Każda osoba, która na poważnie myśli o budowaniu biznesu i zarabianiu w internecie, musi po prostu zacząć budować własną listę kontaktów. I taka lista tak naprawdę ona nie przydaje się tylko i wyłącznie osobom, które działają w e-biznesie, ale ona może się przydać praktycznie każdemu. I własna lista doda- dodatkowo daje Ci tak naprawdę możliwość takiego stałego i wręcz nieograniczonego kontaktu z obecnymi, ale również z potencjalnymi klientami, co jest naprawdę bardzo ważne. I teraz nie ma sensu, aby wymieniać wszystkie korzyści, które otrzymujesz dzięki liście kontaktów, ponieważ jest ich po prostu za dużo i dlatego od razu zakładamy, że Ty na tym etapie, na którym właśnie się znajdujesz, jesteś już gotów, aby budować własną listę. No i teraz na pewno pada pytanie, jak taką listę właściwie zbudować? Dlatego teraz mam dla Ciebie takie trzy bardzo proste metody budowania listy kontaktów. I to jest bardzo ważne, aby na początku właśnie koncentrować się maksymalnie na dwóch, trzech metodach, ponieważ na tym etapie naprawdę nie ma sensu za bardzo się rozdrabniać. I dopiero gdy opanujesz swoje pierwsze metody, wtedy możesz stopniowo dodawać do swojego arsenału kolejne metody budowania listy. Jaką pierwszą prostą metodą jest po prostu stworzenie tak zwanego okienka pop-up, czyli takiego spadającego okienka, które wklejasz na swoją stronę internetową. I faktem jest, że właśnie takie okienka są przez jednych bardzo lubiane, a przez innych są wręcz znienawidzone. Jednak nadal są one bardzo efektywne w pozyskiwaniu nowych subskrybentów i naprawdę mogą znacznie przyspieszyć budowę oraz rozwój Twojej listy kontaktów. I możesz wykorzystać na przykład tak zwane okienko Exit Pop-up, które pojawia się w momencie, gdy ktoś próbuje opuścić Twoją stronę, lub takie tradycyjne spadające okienko pop-up, które pojawia się w momencie, gdy dana osoba dopiero wchodzi na Twoją stronę. I takie okienko możesz sobie stworzyć naprawdę w bardzo prosty sposób, ponieważ istnieją już gotowe skrypty i wtyczki. Ty po prostu kopiujesz sobie taki skrypt i wklejasz na swoją stronę. Taką drugą metodą, w drugiej metodzie chodzi właściwie o to, aby dodawać większą ilość formularzy do zapisania się na autoresponder. I to jest naprawdę bardzo proste, ale nie wiem dlaczego bardzo mało osób to robi. Teraz tak dla przykładu. Jeśli masz bloga, na którym masz tysiąc artykułów, to również powinieneś mieć tysiąc formularzy do zapisania się na swój newsletter. Mogę się założyć, że na swoim blogu masz bardzo dużo miejsca, aby dodać właśnie formularz z autorespondera. I możesz go na przykład umieścić na pasku bocznym. Jak widzisz na tym zdjęciu, nie musisz koniecznie wklejać czystego formularza z autorespondera, ale to może być równie dobrze obrazek.
Gdy teraz ja klikam w ten obrazek tutaj, to wtedy zostaje przeniesiony na stronę przechwytującą, gdzie zostawiam mój adres e-mail. I bardzo ważne jest to, żeby taki obrazek się wyróżniał. Gdy czytelnik wchodzi na tego bloga, ten obrazek od razu mu się rzuca w oczy. I tak samo, jak dodajesz sam formularz z autorespondera, to on również musi być wyróżniony. Czytelnik musi od razu go zobaczyć po wejściu na Twojego bloga. I oprócz tego możesz swój formularz z autorespondera dodawać na początku i na końcu każdego artykułu. I tu masz przykład formularza, który jest dodany na końcu każdego artykułu z mojego bloga. I na przykład gdy teraz Twój artykuł będzie ciekawy i wartościowy, to mogę się założyć, że bardzo dużo osób wpisze się na Twoją listę. Trzecia metoda budowania listy kontaktów jest tak naprawdę stara jak świat. Jest chyba jeszcze przez większość osób niedoceniana. Tutaj chodzi po prostu o aktywne udzielanie się na forach dyskusyjnych. I dzięki temu nie tylko będziesz za darmo budować swoją listę, ale dodatkowo będziesz pozycjonować się jako ekspert, ponieważ wartościowe sugestie i porady pomogą Ci w budowaniu właśnie Twojej marki, świadomości Twojej marki. I tak właściwie dostajesz tutaj dwa w jednym. Z jednej strony budujesz swoją listę, a z drugiej strony budujesz świadomość swojej marki. I możesz naprawdę bardzo szybko i łatwo zacząć. Wystarczy, że w Google wyszukasz odpowiednie forum, które pasuje do Twojej tematyki i wtedy przejrzysz dokładnie poprzednie wpisy, aby zobaczyć na przykład, który z czytelników się wyróżnia, kto publikuje wartościowe informacje i jakie są to informacje i jakie reguły na tym forum obowiązują. No i wtedy po prostu przyłączysz się do poszczególnych dyskusji i zaczniesz dodawać swoje komentarze. Tylko bardzo ważne jest to, aby nie spamować. Nie możesz tak po prostu wklejać swoich ofert. Musisz po prostu pomagać innym, musisz stać się częścią tej całej społeczności. I wtedy na końcu każdego swojego wpisu, a dokładniej w stopce, wklejasz po prostu link, który prowadzi na przykład do Twojej strony przechwytującej albo do Twojego bloga. Proste, prawda? No tak naprawdę w budowaniu listy kontaktów nie ma nic skomplikowanego. Wyszukaj sobie po prostu kilka for dyskusyjnych i zacznij się tam aktywnie udzielać. A jeśli prowadzisz bloga, a powinieneś prowadzić, to dodawaj pod każdym artykułem formularz do rejestracji na autoresponder i również to samo, to samo zrób na pasku bocznym. I dodatkowo możesz sobie zainstalować na blogu spadające okienko. I teraz, jeśli wszystko zrobisz w odpowiedni sposób i będziesz cierpliwy, no to zobaczysz, że coraz częściej, coraz więcej osób zacznie zapisywać na Twoją listę. Teraz przechodzimy tak naprawdę do najważniejszej części tego szkolenia. Jeśli masz już własną listę adresową, no to warto ją w jakiś sposób wykorzystać. No i mogę się założyć, że najbardziej interesuje Cię to, jak na takiej liście zarabiać. No właśnie w końcu po to tą listę tworzysz, aby budować biznes i aby zarabiać pieniądze. Jednak zanim zaczniesz zarabiać na swojej liście, warto pamiętać o jednej bardzo ważnej rzeczy. Każda osoba, która powierzyła Ci swój adres e-mail, nie zrobiła tego tylko i wyłącznie po to, abyś Ty miał do kogo wysyłać swoje maile, prawda? Ona bez wątpienia zostawiła Ci swój adres, ponieważ w zamian oczekuje od Ciebie jakiejś wartości, jakiejś korzyści.
Właśnie dlatego naprawdę nie warto wysyłać do listy adresowej tylko i wyłącznie takich maili, które sprzedają. Najlepiej, jeśli będziesz na zmianę wysyłać raz maile merytoryczne i raz maile sprzedażowe. I takie przeplatanie maili ma jeszcze jedną ogromną zaletę. Pozwala budować z czytelnikiem więzi i zdobywać jego zaufanie. I niektórzy nawet uważają, że pierwsze wysyłane maile nigdy nie powinny sprzedawać. Dlatego od początku najlepiej wzbudzać zaufanie, budować relacje, dawać się poznać i dawać coś od siebie, oferować jakieś wartościowe wskazówki, a dopiero później właśnie na bazie tego zaufania, które stworzysz, możesz proponować kupno, kupno swoich produktów. I właśnie taka strategia gwarantuje o wiele większą skuteczność Twojego maila sprzedażowego. I poniżej masz prosty przykład. Trzy pierwsze maile nie są sprzedażowe. W trzech pierwszych mailach wysyłasz po prostu jakieś wartościowe wskazówki, jak dajesz jakieś korzyści, a sprzedajesz dopiero w czwartym mailu. I później po prostu cały ten proces powtarzasz. W trzech kolejnych mailach znowu dajesz wskazówki, jakieś wartości i w czwartym mailu dopiero sprzedajesz. I ten proces możesz tak naprawdę powtarzać w nieskończoność. I jeszcze musisz pamiętać o jednej bardzo ważnej rzeczy. Mail to tak naprawdę nie jest artykuł na stronie i maile rządzą się innymi prawami, a to oznacza, że taki mail powinien być po prostu dużo krótszy. Jednak i tak najważniejszy zawsze będzie tytuł. Tytuł musi przykuwać uwagę czytelnika na tyle, aby on chciał w ogóle przeczytać Twojego maila. Jeśli tytuł po prostu będzie słaby, nie będzie interesujący, no to niestety wtedy nawet najlepsza treść mailingu pójdzie na marne, gdyż nie zostanie nawet przeczytana. Na dzisiaj to już wszystko. Jeśli masz jakieś pytania, to po prostu zadaj mi je w komentarzach poniżej, a w następnej części Ci dokładnie wytłumaczę właśnie, jak zwiększyć skuteczność otwieralności Twoich maili, czyli jak tworzyć tytuły, aby Twoje maile były faktycznie otwierane i czytane. Pozdrawiam i do zobaczenia już wkrótce. Cześć.